Więc jeżeli oferta jest słaba, to ja często powtarzam, z tej mąki chleba nie będzie. Amazon jest w świadomości tylko sprzedawców, a nie klientów. Co ciebie jako sprzedawcę wyróżnia na tle konkurencji? Jeżeli wcześniej nie myśleliśmy na przykład o zaimportowaniu produktu z Chin, to już jest za późno.
Dzisiejszą rozmowę poprowadzi Jarosław Krysztofiak, a jego gościem będzie Paweł Mielczarek, entuzjasta sprzedaży na Allegro. Od 17 lat aktywnie uczestniczy w rozwoju największej platformy sprzedażowej w Polsce. Pomaga przedsiębiorcom rozwijać skrzydła na krajowym rynku, a swoją wiedzą systematycznie dzieli się na blogu www.vsprint.pl. Naszymi partnerami są Park Naukowo-Technologiczny w Opolu, miejsce łączące biznes i naukę. Reverse Art, projekty graficzne, identyfikacja wizualna, skład DTP. Draskowski, realizacja zdjęć i nagrań wideo. Kominki zduńskie, najlepsze kominki akumulacyjne i tradycyjne. Ekoźródła, komfortowe, ekonomiczne i niezależne ogrzewanie dla Twojego domu. Linki do strony naszych partnerów znajdziecie w opisie tego filmu. Gotowi? Czas na małą rozgrzewkę.
Biblia handlu, Sztuka zwyciężania, czyli książka o Nike oraz ostatnia, taka, która mi przychodzi na myśl, to Metody wywierania wpływu na ludzi. Maciek Wieczorek, Franciszek Georgiew i Artur Jabłoński. Samodyscyplina, odwaga i umiejętność łączenia kropek. Mniej spania, więcej książek i studia inżynierskie, nie magisterskie. Jestem mega ambitny, więc samodyscyplina pomaga. Druga rzecz to oczywiście konkurencja i na samym końcu małe nagrody. Kreatywność na pewno, umiejętność zarządzania zespołem i gospodarowanie pieniędzmi. Matematyka, czyli analizowanie, raportowanie, budowanie sieci relacyjnej i uważam, że asertywność. Powinniśmy się cenić jako przedsiębiorcy, czyli zarządzanie pieniądzem jako raz. Nie ma nic złego w tym, że mamy hejt. Po prostu to jest podatek od sławy, jeżeli chodzi o mój przypadek. I na samym końcu myślę, że taka braterska porada, że zawsze mogę zadzwonić czy do wspólnika, czy do kogoś znajomego, co zawsze służy dobrą radą.
Wczesne wstawanie, więcej sportu i trochę więcej religii. No, na pewno lenistwo i prokracja, czyli odkładanie wszystkiego na później oraz Facebook.
Witaj, Pawle.
Cześć, siema.
Dzisiaj chciałem Cię zapytać, tu się nie spodziewasz, o sprzedaży na Allegro. Zadam Ci kilka pytań w tym temacie. I pierwsze moje pytanie brzmi tak. O czym warto pamiętać przy tworzeniu kampanii Allegro?
Prawdopodobnie pytasz o Ads Allegro, czyli oferty sponsorowane. I tutaj ważnym elementem jest oferta. Kampanie to dopiero skalowanie sprzedaży. Więc jeżeli oferta jest słaba, to ja często powtarzam, z tej mąki chleba nie będzie. Niezależnie ile wrzucimy pieniędzy, to i tak ten budżet prawdopodobnie zostanie przepalony, jeżeli nie mamy sprawdzonej i skutecznej oferty. Też takie mikrosztuczki to oczywiście jedna kampania to jedna kategoria. Zaczynajmy nie od tego sugerowanego budżetu i sugerowanych stawek, tylko krok po kroku budujmy i testujmy różne rozwiązania. No i Ads Allegro to narzędzie, do którego siada się cyklicznie. Jeżeli myślimy, żeby usiąść raz na miesiąc, nie proponuję wcale.
A czy da się jeszcze wyżyć z Allegro, patrząc na to, jak na przykład wzrastają prowizje?
Zależy, kogo spytasz. Jeżeli spytasz sprzedawców, którzy przez ostatnie 10 lat nie budowali wartości dla swoich klientów, nie dodawali nowych produktów, tylko szli po najmniejszej linii oporu, to niestety nie. Natomiast dzisiaj skutecznie na Allegro sprzedaje ponad 150 tysięcy sprzedawców i oni nie tylko łączą koniec z końcem, ale również dość efektywnie prowadzą swoje działania, bo ja widzę, że rzesza cały czas rośnie, rzesza nowych sprzedawców. Allegro jest naprawdę fajnym kanałem sprzedaży, uzupełniającym, takim, z którego jesteśmy w stanie po prostu wyżyć.
Mhm. A jakie Twoim zdaniem są wady i zalety obu platform, czyli Allegro i Amazon?
To mnie trochę zaskoczyłeś. Wiesz co? Taką wadą ogromną Allegro jest to, że po pierwsze ona jest tylko w Polsce i nie ma tej ekspansji na inne rynki, czyli zatrzymało się gdzieś to Allegro, nie będziemy mieli więcej klientów, tyle ile jest mieszkańców w Polsce, no to tu tak naprawdę się ten potencjał skończył. Drugą taką wadą dla sprzedawców może być to, że jest mało materiałów edukacyjnych, no bo jednak jeżeli jest Amazon, to zagraniczni eksperci, czy to z Niemiec, Francji, Włoch, oni mają tą wiedzę i skalują ją, cały czas przekazują. I to jest na pewno zaleta Amazona, że to jest platforma, która działa na wielu rynkach. Jeżeli miałbym się odnieść do Amazona, tutaj nie jestem specjalistą, ale obecnie w Polsce on nie istnieje, tak? Fizycznie jest, ale sprzedaż obecnie jest tam żadna. Myślę, że nastąpi ten przełom, być może to będzie Black Friday, być może to będzie moment uruchomienia kampanii reklamowej. Niestety na dzisiaj Amazon jest w świadomości tylko sprzedawców, a nie klientów.
Mhm. A jak myślisz, czy warto opierać swój biznes na sprzedaży na Allegro, czy być może powinno się budować własną stronę i na niej budować sprzedaż?
Wiesz co, nigdy nie zalecam budować biznesu tylko na jednym fundamencie, tak? Warto stać na przynajmniej trzech nogach, czyli najlepiej, żeby był to sklep stacjonarny. No i wiemy, co się działo podczas pandemii. Jeżeli ktoś miał tylko sklep stacjonarny, to gdzieś tam dużo, dużo stracił. Z drugiej strony jest Allegro, tu nie jesteś u siebie, jesteś u kogoś, tak samo jak w galerii handlowej. Może zostać wypowiedziana umowa.
Albo może coś się wydarzyć z platformą na przykład.
Na przykład, tak? I tak samo jest ze sklepem internetowym. Mamy bardzo dużo w ostatnim czasie serwerów, które się spaliły, hostingi nie działają, więc to bezpieczeństwo to jest taki już trójnóg, tak? Niezależnie gdzie jesteś, może być czwartym kanałem Amazon, Early, cokolwiek innego, ale no więcej niż dwa daje ci pewną stabilność biznesową.
Mhm. A tak zastanawiam się, co poddać analizie przy sprzedaży Allegro. Co jest takie najistotniejsze w samej sprzedaży?
Idąc po kolei, to oczywiście będzie tytuł, który sprowadza klientów, miniaturka, która zaprasza i oferta na samym końcu. Ja bardzo lubię takie doświadczenie zrobić, że oddaję swoim bliskim jakąś ofertę, którą niedawno skonstruowałem. I to klienci decydują o tym, czy ta oferta jest wartościowa, czy ona jest atrakcyjna, bo my często sprzedawcy myślimy bardzo specjalistycznie, tak? Mówimy językiem cech, nie językiem korzyści, nie zwracamy uwagi na detale, nie pokazujemy szczegółów danego produktu i taka analiza porównawcza, gdzie otworzymy sobie w dwóch zakładkach naszą ofertę, ofertę konkurencji, jest często bardzo pomocna, a jeszcze jeżeli usiądzie do tych dwóch ofert nasz bliski, a my za jego plecami będziemy patrzeć, na co zwraca uwagę, będzie mega edukacyjna.
A co sądzisz o sprzedaży tak zwanych, takie nazwę, chwilówek? Czyli w dobie pandemii to były na przykład maseczki. Wszyscy rzucili się na maseczki, zaczęli je sprzedawać. Teraz prawdopodobnie ze względu na ogromną popularność na Netflixie sprzedaje się maseczki też, ale na przykład związane ze Squid Game słynnym. Jak myślisz, jak wizerunkowo to wpływa sprzedawanie takich chwilówek i czy w ogóle warto wchodzić w taki rodzaj sprzedaży?
To też zależy, jak strategicznie do tego podejdziesz, bo jeżeli utworzysz sobie takie konto, gdzie jest mydło i powidło, to jak najbardziej możesz to robić. To jest fajny moment, żeby po prostu sobie dorobić, tak? Też trzeba o tym pamiętać, że wszystkie takie produkty mają swoją datę ważności. Dzisiaj wielu sprzedawców zostało z żelami antybakteryjnymi, z maseczkami, a najgorzej z przyłbicami. Jak to nasz minister powiedział, z przyłbicą to tylko na Grunwald dzisiaj, czyli produkt, który w ogóle nie ma żadnego zastosowania.
I nie ma co z nim zrobić w tej chwili.
Dokładnie, w życiu codziennym. Dlatego to jest fajne, jest duże ryzyko, że kiedyś to się skończy, czyli nie polecam takiej inspiracji, że do końca świata to będzie się sprzedawało, tylko dorobić się, ale żeby no, niestety nie zostało to później na magazynie i rozdawać jako gratis.
Dobrze, a co do sprzedaży. Gdyby ktoś dzisiaj chciał zacząć sprzedawać na Allegro, to odradziłbyś mu, czy jednak to jest dalej dobre miejsce, żeby zaczynać?
To zadałbym mu podstawowe pytanie. Co ciebie jako sprzedawcę wyróżnia na tle konkurencji? Bo to jest tak samo pytanie, Paweł, no, jest na jednej ulicy 10 sklepów, które sprzedają powiedzmy pieczywo. Czy doradzasz otwarcie 11, czy nie? No i jeżeli się okaże, że to, nie wiem, że ta piekarnia się otwiera o 5 rano, a nie o 7, że ma jakiś fajny, nie wiem, chleb z mięsem, czyli jakieś pizzę, że ma super obsługę klienta, dodatkowo można zamówić ciasta o każdej godzinie i one są świeże, to jak najbardziej otwieraj taką piekarnię. I podobnie jest z Allegro. Jeżeli ktoś odrobił pracę domową, przejrzał sobie konkurencję, zobaczył, że konkurencja wolno wysyła, ma słabą obsługę klienta, nie dodaje na przykład personalizowanych gratisów, to śmiało jest miejsce dla Ciebie. Natomiast jeżeli widzisz, że ktoś sprzedaje produkt A za 8 zł, bo go kupuje za 6, a Ty myślisz, że będziesz sprzedawał za 7,99 i zarobisz kokosy, to niestety to już nie ten moment.
Omówiliśmy wcześniej o analizie. Gdybyś mógł polecić jakieś narzędzia, które właśnie będą służyły do analizy, jeżeli chodzi o kampanię Allegro.
Wiesz co, to jeżeli chodzi bezpośrednio o samą kampanię, to jest takie narzędzie, ono jest płatne, ono jest w ekosystemie Allegro, jest to planer kampanii. Dodatkowo też w tym abonamencie masz super narzędzie Trade Analytics. Jeżeli nawet ktoś nie sprzedaje na Allegro, ale ma własny sklep internetowy, to może sobie mierzyć popularność, trendy, godziny sprzedaży danej kategorii, danego produktu, więc mocno zachęcam, to powinno być takie narzędzie w portfolio każdego marketera bez względu, czy jest na Allegro, czy nie ma go na Allegro.
Przy okazji dopytam, bo sam kiedyś korzystałem z TradeWatcha. Co się w ogóle stało z tym narzędziem?
Wiesz co? Nastąpiło inne narzędzie.
Zastąpiło TradeWatch.
Dokładnie tak. A dlaczego? Takim głównym powodem jest to, że Allegro weszło na giełdę i już nie udostępnia w tak łatwy, przystępny sposób wszystkich danych, ze względu, żeby być może jak coś nie idzie albo idzie za dobrze, żeby te dane nie były ujawnione, tylko w cyklach kwartalnych, bo oczywiście jeżeli są na giełdzie, to muszą też te wyniki pokazywać. I w mojej opinii to był główny powód. Ja osobiście żałuję, bo na TradeWatchu się wychowałem, zjadłem zęby, więc super narzędzie. Szkoda.
Zbliżamy się do najgorętszego okresu sprzedaży, czyli tego czasu świątecznego. Tutaj jakbyś doradził wszystkim oglądającym, jak zaplanować w ogóle, jak dobrze zaplanować tą sprzedaż świąteczną.
Że to już jest moment, gdzie jeżeli wcześniej nie myśleliśmy na przykład o zaimportowaniu produktu z Chin, to już jest za późno, więc mam nadzieję, że ta lekcja już została odrobiona i jesteśmy przygotowani. Ale takie małe upominki, na przykład jeden z moich partnerów biznesowych kupił sobie w Chinach czapeczki Mikołaja i na każdą miniaturkę pokazuje, że daje takie czapeczki jako gratis. Zapakuj na prezent, super. Pamiętajmy też również o takich zasobach ludzkich, żeby miał kto te paczki pakować, żeby były kartony, żeby były taśmy. To jest też mega ważne. Zaraz po świętach, o czym niewielu sprzedawców wie, jest też ten pik sprzedaży na koniec roku. Na przykład prezenty, które się nie sprawdziły, nagle wędrują na Allegro, więc to też jest pewne ssanie z rynku i to też jest dobry moment, żeby się wyprzedać z resztek magazynu, żeby na koniec roku domknąć go pozytywnie, więc jest też dużo akcji na Allegro, na przykład jest Black Friday, jest taki comiesięczna akcja jak Mega Okazje i rzeczywiście użytkownicy, potencjalni klienci zwracają na to uwagę.
Mhm. A nie mówiliśmy jeszcze o tym, jak w ogóle pozyskiwać towar, czyli chciałem poruszyć temat hurtowni. Na co zwrócić uwagę przy wyborze hurtowni, żeby, krótko mówiąc, nie wpakować się na minę?
Pewnie pytasz też trochę o model dropshippingu, tak? Czy on jest wygodny, czy nie? Według mnie ma swoją datę ważności.
No właśnie, dla kogo jest dropshipping, to jeszcze dopytam od razu.
Okej, to jest dla osób, które stawiają pierwsze kroki. Mega bezpieczny model, bo nie musisz inwestować w towar. To jest fajne. Natomiast po drugiej stronie zdarza się wiele problemów związanych na przykład z tym, że taka hurtownia dropshippingu nie wysyła w Smarcie. W Smarcie jest około 3 milionów uczestników, abonamentów wykupionych, więc jeżeli hurtownia nie ma Smarta, to musisz płacić za wysyłkę, musisz to wliczyć w koszty, jesteś mniej atrakcyjny dla klienta, tego potencjalnego końcowego. Hurtownia też powinna mieć aktualizowane stany magazynowe, bo dochodzi czasem do sytuacji, że ktoś w dropie kupuje i w jednym czasie dwóch, trzech klientów kończy się towar na magazynie, a dla Ciebie bardzo często kończy to się niestety negatywem. Więc ta synchronizacja też jest mega ważna. No i oczywiście produkty. Pod tym względem trzeba hurtownię rozpatrywać, czy ona ma coś unikalnego, czy to, co wszyscy. Bo jeżeli to, co wszyscy, to nagle 100 sprzedawców będzie miało na Allegro ten sam towar.
Mhm. A odwracając rolę, patrząc z perspektywy hurtowni, czy każda hurtownia chce współpracować z kimś w dropshippingu, w szczególności jeżeli na przykład zaczyna?
No wiadomo, że jeżeli jesteś małym sprzedawcą, to też nie otrzymasz dobrych cen na sam start, tak? Także hurtownie bardzo często mówią, jeżeli nie masz 10, 100 komentarzy, to ja nie chcę z tobą współpracować. Jeżeli nie robisz dużego zamówienia, to ja nie chcę z tobą współpracować. Taki model, który my przyjęliśmy w pandemii, to w ogóle nie patrzenie na hurtownię, tylko szukanie lokalnych biznesów w koło, gdzie komuś nagle zamknięto sklep, i my idziemy do takiego sprzedawcy i mówimy, zaczniemy sprzedawać swój towar na Allegro. On był zadowolony, my byliśmy zadowoleni i klient był zadowolony, tak? On nie mógł sprzedawać, nagle miał dodatkowy kanał sprzedaży. My mieliśmy z tego zysk, bo mieliśmy obsługę klienta jako naszego partnera, a końcowy użytkownik miał towar w domu.
Okej, fajnie. Dziękuję Ci bardzo, Paweł, za naszą rozmowę, ale to jeszcze nie jest koniec i być może jeszcze nie jesteś świadomy, ale z nami nie wyjdziesz z pustymi rękoma.
Super, co przygotowałeś?
I tak się składa, że chciałem Ci wręczyć, to już nasi widzowie znają, dajemy naszym gościom prezent. To jest nasza książka napisana przeze mnie i wspólnika Pawła na podstawie 12 rozmów z przedsiębiorcami, ich wzlotów i upadków. Także prezent dla Ciebie i serdecznie dziękuję za naszą dzisiejszą rozmowę.
Ogromnie mnie zaskoczyłeś, dziękuję.
Dzięki.